No, jest już drwal.
Zajmę stolik.
Zima nie musi być szara. Wystarczy ją pokolorować. W tym roku zrobi to burger Drwala. Duże, dorodne orzechy są jak skarb. Bakador Selection to złoto wśród bakali. Wyselekcjonowane orzechy, skąpane w słońcu suszone śliwki, migdały i nerkowce kuszą dorodnością, smakiem i zapachem. Oto kompozycja na miarę wymarzonych świąt. Bakador Selection brzmi kusząco.
A to ci niespodzianka.
Witamy w Nowym Jorku.
A zobaczcie, co się tutaj dzieje.
Wow.
Mister Chris Nieruć prezentuje.
Okna, lukarna, szattersy montowane są w tym miejscu.
Styl nowojorski.
W takim stylu nowojorsko-hamptonowskim. Jest ok? 3, 2, 1. Nowocześnie i zupełnie inaczej niż mają wszyscy.
Nowy sezon. Zgłoś remont. Dziś o 17:15 w TVN Style. Miejsca, które zapierają dech w piersiach.
Najpiękniejszy widok na świecie.
Historie, które chwytają za serce.
Marzyłam o byciu niezależną kobietą. Kartel zabrał obu moich synów. Nie wiem, czyim jestem dzieckiem. Policji nie podobało się to, co robiłam. To dilerka nadziei.
Jest nie do zatrzymania.
Nowy sezon. Kobieta na krańcu świata. W piątek o 21:25 w TVN Style. Oni wiedzą, jak się nosić.
Moda jest kołem. Jakieś trendy wracają. Można je znaleźć w lumpeksie i to się sprzedaje.
Uderzymy w topy.
Poza tym, że są fajne, markowe, to jeszcze są tanie.
To prosta matma. 10 koła, 100 zł.
Tak się zarabia na ciuchach z drugiej ręki.
Oryginał, proszę Państwa.
Chyba mamy sztosa.
Tutaj dzieje się prawdziwa magia świata przyszły wcześniej.
Gwiazdy lumpeksów. Jutro o 18:10 w TVN Style.
The Imperium is fragile. The Great House is fighting control. We must act.
There's a mirror hidden in plain sight. And war requires sacrifice.
We've never seen a force like this. This could destroy the whole
Jeden miły gest i już ktoś się uśmiecha. A po chwili radosnych buziek są tysiące. Ty też możesz wywołać uśmiech. Podaruj komuś misia.
Bajkowe misie czekają na Was w drogeriach Rossmann. Wesołych świąt!
No, jest już drwal.
Zajmę stolik.
Zima nie musi być szara. Wystarczy ją pokolorować. W tym roku zrobi to burger Drwala.
Duże, dorodne orzechy są jak skarb. Bakador Selection to złoto wśród bakali. Wyselekcjonowane orzechy, skąpane w słońcu suszone śliwki, migdały i nerkowce kuszą dorodnością, smakiem i zapachem. Oto kompozycja na miarę wymarzonych świąt. Bakador Selection. Brzmi kusząco.
Sponsorem programu jest producent tabletek Gripex Max i saszetek Gripex Hot Max, leków na objawy przeziębienia i grypy.